Widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Dzisiaj będziemy my otwierać
To coś.
to.
Ona będzie to otwierać. Ja nie.
Nie słuchajcie jej w ogóle, ona jest brzydka.
Dobra, ja się trochę zgadzam, bo mam takie ustawienie. <laughs> No co? No bo ja nie mogę przestać tak lizać.
A ja, ja nie liczę. Pamiętajcie, nie wolno liść, bo takie coś się z wam stanie. Takie coś tutaj, no. A mi się nie stało, bo ja nie liczę, tylko tutaj mi ciągle krew leci. No to otwieramy. Oh my god, dobrze, oni pomyśleli. What is this? This?
Pokaż. O, mega te puzzle. Też się mam. Tylko są w aucie.
No i będziemy układać razem ze moją kuzynką, bo to moja kuzynka.
E, tylko ja w